Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku wagi w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tradycyjnie zaczniemy od kart wyroczni, tutaj zbadamy energię ogólne, zobaczymy, co może się wydarzyć. Później przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli, następnie miłość w, y, dla osób w związkach, później praca, kariera, finanse, duch, emocje, a na samym końcu ty plus każdy znak zodiaku, czyli zbadamy relacje pomiędzy znakami, zaczynając od połączenia waga plus baran, później waga plus byk i tak aż do, e, aż do ryb. Do każdej z tych części w opisie znajdziecie czasówkę. Wystarczy, że klikniecie w ten stempelek czasowy i przeniesie Was do odpowiedniego momentu. E, moi drodzy, pamiętajcie o tym, że jest to czytanie ogólne, nie musi rezonować ze wszystkimi. Dziwne by było, gdyby rezonowało generalnie. E, więc miejcie to na uwadze, sprawdźcie swój ascendent, sprawdźcie swój znak księżycowy, Wenus, bo bardzo możliwe, że po prostu czytanie dla innego umiejscowienia to jest innego znaku, um, będzie z Wami bardziej rezonowało. Ja na przykład na miłość bardzo lubię sprawdzać sobie Wenus, e, z racji tego, że słoneczną, e, jestem słoneczną rybą, ale w Wenus mam wodnika, więc często sobie oglądam właśnie czytanie dla wodnika właśnie na strefę miłości. E, dodatkowo w opisie znajdziecie też kontakt do mnie, więc jeżeli ktoś chciałby umówić się czy to na rozkład miesięczny, czy tygodniowy, czy roczny, czy jakikolwiek Was interesuje, to możecie po prostu do mnie napisać, e, czy to maila, czy odezwać się na Instagramie. E, dodatkowo w opisie macie też mm, różnego rodzaju linki do czytań z serii Wybierz Kartę e, i też do czytania e, rocznego, a raczej półrocznego. E, Niedługo pojawi się czytanie na drugą połowę roku. Jak skończę robić czytania miesięczne, to zabieram się za czytania roczne, więc w lipcu naprawdę będzie dostatek tych czytań. E, Dobrze, moi drodzy, nie ma co, nie przedłużamy, zaczynamy i zaczynamy od kart wyroczni. No dobrze, moje drogie wagi, sprawdźmy, jakie mamy wyrocznie na lipiec. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to realizacja, a raczej właśnie takie zdanie sobie sprawy z czegoś. Ja bym poszła nawet w kierunku objawienia albo oświecenia. Właśnie tego momentu, tej żarówki, która zaświeca się, zapala nam się nad głową. Tu mamy, z tego co widzę, cyfrę trzy. Możliwe, że jesteście numerologiczną trójką, może urodziliście się trzeciego, a może będziecie wszędzie widzieli właśnie cyfrę trzy jako znaki. Ja ostatnio bardzo dużo trójek widziałam, później widziałam bardzo dużo piątek, więc no jest to, warto na to zwracać uwagę. E, no, tak jak mówiłam, zdanie sobie z czegoś sprawy. Myślę, że to mogło być dla Was coś może nawet oczywistego, ale nie potrafiliście tego w jakiś sposób przyjąć do wiadomości. Nie potrafiliście po prostu tego zaakceptować. No a teraz to jest ten moment, właśnie otwieracie Jak widzicie, tutaj mamy taką, taki kształt dziurki od klucza, właśnie otwieracie, otwieracie nowe wrota, otwieracie nowy rozdział yy, i otwieracie się też w jakiś sposób, się naprawdę, się na mm, nowe możliwości. Tutaj jest po prostu ten, ta procedura otwarcia i bez znaczenia, jakie jest to otwarcie, po prostu jesteście otwarci na wszystko, co Wam los y, gdzieś tam podaje, że tak powiem. Więc no jest to ciekawa karta. Mm. Ale też y, może oznaczać właśnie jakieś ujawnienie sekretów, wyjaśnienie sytuacji. Tutaj naprawdę mamy taką absolutną jasność. Dobrze, odłożymy sobie tę kartę tutaj na boczek i zaraz przejdziemy do następnej. Tylko tak chciałabym, żeby ta karta była równo, a oczywiście nie jest. Dobra, chyba jest ok. I następna karta, jaka nam się pojawia, jest to Droga Wiary, moi drodzy. Pozwól wierze Cię prowadzić, być Twoim przewodnikiem. I wiecie co? Wydaje mi się, że to taka karta, która naprawdę może bardzo dużo oznaczać w Waszym wypadku, bo w to, co wierzycie, to, co, że tak powiem, wyznajecie, to nie musi być wiara, jeżeli chodzi, nie wiem, czy to, czy to jest, czy jesteście kościółkowi, czy nie, może w ten sposób, bo nie ma to znaczenia. Dla niektórych będzie, będzie to tak, będzie to ta wiara, ale równie dobrze może być to jakaś idea, może być to wiara w siebie, może być to mm, wiara w jakieś swoje przekonanie. I y, pozwalajcie właśnie tej wierze, tym takim e, znaczeniom prowadzić Was. E, I myślę, że wyjdziecie na tym bardzo, bardzo dobrze. Nie, nie pozwalajcie innym gdzieś tam zasiać wątpliwości w Was samych, bo jeżeli wierzycie w coś, jeżeli czujecie, że coś jest dla Was, jeżeli czujecie, że to jest Wasza ścieżka, jeżeli po prostu wierzycie w to, że musicie, nie wiem, trochę poczekać, żeby coś się wydarzyło, to też poczekajcie. To wszystko się, się kumuluje u Was, w Waszym serduszku i w tym, jakie macie faktycznie przeczucia. A myślę, że Wy też nie jesteście z tych znaków, które no, z intuicją są na bakier, raczej jesteście za pan brat i wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym naprawdę warto się momentami wyciszyć i posłuchać tego, co nam podpowiada nasze serduszko. Tak? Więc tutaj e, droga wiary, moi drodzy, wierzcie w siebie, wierzcie w swoje możliwości i wierzcie w swoje przeczucia. Dobrze, e, teraz przejdziemy do kart e, dla singli na miłość i na początku pojawia nam się gwiazda, czyli też mamy tę wiarę, mamy słońce. I na samym końcu jest ósemka mieczy. I wiecie co, to bardzo mi koresponduje z początkiem naszego rozkładu, no bo tutaj mamy jasne przesłanie. Gwiazda wnosi nam wiarę, wnosi na, nam nadzieję. I to nie są złudne nadzieje, bo te nadzieje, te, te, taka, taka wiara, że coś się ułoży, że coś Wam się uda, jest czymś bardzo ważnym, moi drodzy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli to przenosimy na, na właśnie na miłość, no to dobra, może jesteście singlami i moglibyście się poddać, ale wy dalej wierzycie w to, że ktoś do Was po prostu przyjdzie, że ktoś się w Waszym życiu pojawi, że ktoś wartościowy po prostu w Waszym życiu zawita. I macie ogromną właśnie taką pozytywną energię wokół siebie. A mam wrażenie, że niektórzy chcą Was zamknąć dosłownie w takim słoiczku, w takim pudełku mm, i powiedzieć, no dobra, ale czas się ustatkować. No dobra, ale to może zacznij, nie wiem, em, działać w tym kierunku, może nie bądź taki niedostępny, taka niedostępna, może nie miej takich wymagań, a wy, jak mam wrażenie, że po prostu wierzycie w to, że ta osoba, która się pojawi w waszym życiu, pojawi się w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie, w odpowiednim, w odpowiedniej chwili waszego życia, tak? I ten timing będzie się zgadzał. To, że jeszcze się ta osoba nie pojawiła, wcale nie oznacza, że nie pojawi się na waszej drodze. I wy macie tego absolutną świadomość. I, i też wiecie, że nie wiem, jeżeli macie mm, coś do przepracowania, to też jesteście świadomi tego, że no musicie to przepracować, bo inaczej nie stworzycie zdrowej relacji. I to jest niesamowite, że wy sami sobie też potraficie właśnie taki autofeedback mm, dać, zaserwować. Ale przede wszystkim właśnie otaczacie się bardzo, bardzo pozytywną energią, taką głęboko wierzącą w to, że Wam się uda, że poznacie tę osobę w momencie, kiedy będziecie gotowi, w momencie, kiedy ta osoba będzie gotowa. I nie dawajcie się właśnie gdzieś tam sprowadzić na, na ścieżkę zwątpienia, na ten moment, w którym po prostu sami siebie kwestionujecie. Jeżeli czujecie tak wewnętrznie, że ta osoba jest na waszej drodze i się do was zbliża, to wierzcie w to. Może idzie ślimaczym tempem, okej, ale to wcale nie oznacza, że, że tej osoby nie ma. Może nie od razu teraz, tak? Może nie od razu w tej chwili się pojawi, ale myślę, że jak będziecie mieli cały czas takie pozytywne nastawienie, niefatalistyczne, niezamknięte na wszystko dookoła, to y, tym bardziej przyciągniecie tę osobę. No pamiętajcie o tym, że jest ta energia miłości, tak? Otaczajmy się tą energią miłości. Jeżeli otaczamy się energią miłości, to ludzie są do nas po prostu przyciągani, przychodzą do nas sami, a nie, mm, nie odchodzą, nie odbiegają od nas za bardzo. Także tak to widzę, moi drodzy. Zabieram karty. Bardzo ładnie, moi single, macie tę świadomość. Dobra, przechodzimy teraz do rozkładu dla osób w mm, związkach. I tu pojawi nam się ósemka mieczy. Mhm. Następnie as różdżek, a na samym końcu trójka pentakli. Mhm. No dla mnie to jest dość jasne, jasne przesłanie. Oczywiście mam krzywo te karty, muszę je troszkę przełożyć. Okej, chyba teraz jest lepiej. Dobra. <clears throat> Przesłanie jest dość proste, bo pojawia nam się tutaj karta niezdecydowania, jest to ósemka mieczy. Ósemka mieczy jest też kartą, może nie to, że niezdecydowania, ale właśnie takiego uwięzienia. To jest karta takiego autowięzienia. I wy macie takie myśli, że może ja się męczę w tym związku, może męczę drugą osobę, coś tutaj się dzieje i czegoś tutaj bardzo, bardzo brakuje. Może brakuje właśnie tej pasji, albo właśnie tylko pasja pozostała, bo pamiętajcie o tym, że no miłość to nie jest takie proste uczucie, tak? Znaczy jest prostym uczuciem, ale jest też złożonym uczuciem. To jest właśnie abstrakcyjność, właśnie takie, e, takie podejście do tego tematu no jest bardzo ciężkie, tak? Bo miłości nie da się zobaczyć w czerni albo w bieli, tak? Tylko w wielu różnych odcieniach, wielu kolorach. Każdy z nas postrzega to zupełnie inaczej. I wydaje mi się, że ta pasja jest. Ta pasja jest, mogą, może czegoś brakować, ale ta, te karty Was zachęcają do tego, żeby popracować nad tym. Zobaczcie, mamy pracę na samym końcu. Ta trójka pentakli to jest karta współpracy wręcz. Mm. Tego, że się staramy wspólnie. I pamiętajcie o tym, że do tanga trzeba dwojga. Związek tworzy dwójka osób. No są jakieś czasami wariacje i jakieś dziwaczne e, kombinacje, ale generalnie zazwyczaj w, trady- w tradycyjny sposób jest to dwójka ludzi i jak jedna osoba tylko pracuje, to jest bardzo źle, tak? Więc warto na to zwrócić uwagę, no i zachęcić swojego partnera do współpracy, właśnie do tego, żeby z Wami porozmawiał, żeby żeby też zauważył, co się dzieje nie tak w tej relacji, żebyście mogli razem właśnie wspólnie nad tym popracować, a nie, że ja nie wiem, co ją zrobić, właśnie takie, taki brak zdecydowania, brak, mm, brak jakiejkolwiek e, no, przejrzystości, tak? Nie. Macie tutaj zdanie sobie sprawę z czegoś, zdaję sobie z tego sprawę, że mamy problemy. Jeżeli mamy problemy, no to to jest ten moment, żeby nad nimi zacząć pracować, bo na samej pasji nie stworzymy relacji, tak? Na samej konwersacji nie stworzymy relacji, bo może brakować pasji, może brakować uczucia. Na, na samym uczuciu też nie stworzymy relacji, bo przecież może brakować, nie wiem, szacunku, dajmy na to. Możemy kogoś kochać, a, a ta, ta osoba nas nie szanuje. Więc to wszystko musi działać. To musi działać po prostu jak takie trybiki i się wszystko ładnie zazębiać. Widzę teraz takie koła zębate, które przechodzą, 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 ale czasem się gdzieś tam, jeżeli ich nie, nie oliwimy, czy tam nie dbamy o nie, to one się po prostu gdzieś tam przycinają. No i to jest może ten moment właśnie przycięcia u Was, że okej, może nie, nie idzie to wszystko w tak idealnym kierunku, ale jeżeli mamy tego świadomość, tak, a widzę, że macie, to jesteście w stanie nad tym popracować. Jesteście w stanie naprawić tę relację albo ulepszyć tę relację, bo może nie potrzeba nie wiadomo jakiego naprawienia, może po prostu potrzeba naoliwienia. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram e, karty dla osób w związkach. No tutaj bardzo tak e, artystycznie się zrobiło, nie? I przechodzimy teraz do czytania na pracę, karierę, finanse. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to kapłanka. Następnie mamy dziesiątkę kielichów. Mhm.
I ósemkę różdżek. No powiem Wam tak, no są, pojawiają nam się dobre newsy. W ogóle ja mam wrażenie, że Wy macie przeczucie, że tu wszystko się układa, że wszystko się ułoży. Tak jak mówiłam wcześniej, że zdajecie sobie z tego sprawę, że nie wiem, jesteście cennym pracownikiem, że jesteście doceniani, że no, ludzie wokół Was też mm, gdzieś tam są zazwyczaj tacy, że o, widzę, że tutaj się starasz i widać to naprawdę po Was, że Wam też sprawia ta praca dużą, bardzo dużą, wręcz ogromną satysfakcję. I tutaj jak patrzę na tę kapłankę, to też macie taką właśnie duchową satysfakcję, że to nie jest, nie wiem co wy robicie dokładnie, ale mam wrażenie, że robicie coś takiego większego, no nie, że naprawdę pomagacie ludziom, jesteście dla tych ludzi i się staracie właśnie. Nawet wiecie, to nie musi być nie wiadomo jaka tam zba- jaki tam zbawca świata, to może być nawet osoba, która, mm, na, nawet osoba, która pracuje w sklepie, ale jest właśnie taka uczynna, kochana, bo no czasami jest tak, że się wchodzi do jakiegoś sklepu i po prostu ma się ochotę stamtąd wyjść szybciej niż się weszło, nie? A wy tutaj jesteście tacy oddani i nie, nieważne co robicie, czy, mm, czy, czy pracujecie w sklepie, czy jesteście lekarzem, czy jesteście e, w jakimś sposób pomagacie innym, nie ma znaczenia, tak? To, to tutaj to świadczy wszystko o tej satysfakcji i tym, temu, że wy widać po was, że wy to lubi, lubicie robić. Wiecie co, ja kiedyś miałam taką sytuację, że właśnie zastanawiałam się nad zmianą mm, zmianą pracy, znaczy zazwyczaj raz w roku się zastanawiam, a potem zostaję tam, gdzie byłam. E, zastanawiałam się nad zmianą pracy i właśnie ktoś mi powiedział, że ale przecież Przecież ty tak to lubisz robić, jakby to ci sprawia tyle frajdy, to ci sprawia tyle radości, po co ty szukasz, po co ty w ogóle gdzieś tam kombinujesz? Zrób sobie, nie wiem, jakiś kurs, dostymuluj się, ale rób to, co naprawdę kochasz. I mam wrażenie, że do Was to też się tyczy, do Was to też się tyczy, że Wy naprawdę lubicie to, co robicie. Więc nie wiem, może szukaliście pracy i może wy, to też Wy musicie to usłyszeć, że jeżeli kochacie to, co robicie, to wcale nie musicie tego zmieniać. To jest trochę tak, jakbyście, nie wiem, spotykali się z niesamowitym człowiekiem, czy to kobietą, czy mężczyzną, byli po prostu szaleni na jego punkcie, ta osoba też i po prostu wow, ale stwierdzacie, no ale to czas na zmiany. No nie zawsze tak to działa, nie? Nie zawsze tak to działa. I zobaczcie, że na sam koniec pojawia nam się ósemka różdżek. Ósemka różdżek jest to karta dobrych informacji, właśnie tego, że coś się dzieje, że naprawdę czujecie, czujecie stymulację w tej pracy. I nawet jeżeli momentami może nie być jakoś bardzo wesoło, jeżeli chodzi o finanse, ale mam wrażenie, że jakoś to sobie po prostu układacie i ogarniacie, chociaż ta dziesiątka kielichów, no i z niej się wylewa, więc chyba myślę, znaczy myślę, że nie jest aż tak tragicznie, nie jest aż tak źle, ale mm, przede wszystkim właśnie czujecie pełnię, czujecie satysfakcję z tego, co robicie i lubicie to, co robicie. Także jak mieliście jakieś myśli, żeby po coś pozmieniać, to zastanówcie się jeszcze raz. No. Tak to widzę, moi drodzy. Ach, i jeszcze jedną rzecz chciałabym powiedzieć, też taką anegdot-, anegdotkę, że właśnie w momencie, kiedy ja się zastanawiałam nad zmianą pracy, to no tam chodziłam na jakieś rozmowy, już jakąś tam propozycję powiedzmy dostałam i powiem Wam, że nie przyjęłam tego i powiem Wam po raz kolejny, że yy, potem nie żałowałam, bo później dostałam propozycję, robiąc to samo, co robię, tylko że gdzieś tam na wyższym powiedzmy szczeblu yy, i gdybym przyjęła propozycję wcześniejszą, to nie miałabym szansy na rozwinięcie tego, co, co w czym już działam jakiś czas. Także moim zdaniem to czasami ten los naprawdę nam, nam pomaga, tak? Nam pomaga. Więc <laughs> tego Wam życzę, żeby los Wam pomagał, moi drodzy, żeby właśnie się działo pozytywnie. A tyle, jeżeli chodzi o pracę, karierę, finanse. A teraz przejdźmy do czytania na ducha. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to Król Pentakli. Mhm. Następnie mamy dziesiątkę pentakli. I pojawia nam się ta ósemka mieczy. No wiecie co, ja mam wrażenie, że Wy jesteście właśnie w takim zablokowanym trochę stanie, że wszystko się dobrze układa, wszystko jest pięknie, ładnie, bo i Król Pentakli, i dziesiątka pentakli to są bardzo stabilne karty. I ta stabilizacja jest wokół Was naprawdę na każdym kroku. Jest tutaj dużo satysfakcji, dużo radości i tak dalej, a Wy, mm, mam wrażenie, że właśnie tutaj się zamykacie. Zamykacie się i tak nie dopuszczacie do tego, tego do końca do siebie. Właśnie tego szczęścia, tej radości. I to jest ten moment, w którym macie zdać sobie sprawę z tego, że wszystko się u Was w życiu układa. I to nie jest tak, że nie wiem, los jest przeciwko Wam, cały świat jest przeciwko Wam, wszyscy są Waszymi wrogami, wszyscy Wam źle życzą. Nie, macie tutaj naprawdę pozytywne, e, pozytywne karty i pozytywnych ludzi wokół siebie, pozytywne sytuacje. A Wy czasami właśnie im więcej tej pozytywnej sytuacji, im więcej tej stabilizacji, to próbujecie złamać ten balans. A waga przecież powinna być takim balansowym znakiem, a brakuje tutaj właśnie, właśnie tego, mm, tej równowagi. No i ta ósemka mieczy właśnie tutaj mnie niepokoi, no bo to trochę pokazuje mi, że Wy nie widzicie tego, bo zobaczcie, że jesteście tutaj właśnie zaślepieni, nie widzicie tego, jakimi szczęściarzami jesteście. No nie ma, nie, nie widzicie takiej pełni szczęścia, którą, którą faktycznie w tej chwili doświadczacie. Więc no ja na Waszym miejscu gdzieś tam bym się rozejrzała i zastanowiła, czy no moje życie jest aż takie złe, czy może jest przecudowne, wspaniałe i zaczęła je doceniać. No tutaj bym dwa razy się zastanowiła, co z tym fantem zrobić. Tak to widzę, moi drodzy, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Dzięki bardzo. Przechodzimy dalej. I moi drodzy, przechodzimy do czytania Ty plus każdy znak zodiaku. Zasady są proste, zaczynamy od połączenia waga plus baran i idziemy przez wszystkie znaki. Więc mamy wagę z baranem i tutaj pojawia nam się karta, mm, karta diabła. I powiem Wam, że no, z baranem może być taka manipulacyjna energia, trochę kręcąca, mm, trochę wodząca za nos, niby jest jakieś przyciąganie, jakby czujecie się tacy, że no chciałbym z tym baranem, jakby coś tutaj mnie ciągnie, a z drugiej strony no to jest toksyna, to jest straszna toksyna, więc myślę, że lepiej dalej niż bliżej po prostu gdzieś tam obok siebie.
Bo, no bo możecie czuć się mocno zmanipulowani i nie, będzie, nie będziecie czuli się sobą. A no ja Was zachęcam do tego, żebyście właśnie czuli się sobą, a nie mieli później moralniaka, że wcale tak nie chciałem zrobić, ale tutaj baran mnie przekonał. No nie, to wszystko jest na wasze, to jest na wasz rachunek. Nie ma, nie ma przerzucania odpowiedzialności. O. Dobra, mamy byka i z bykiem pojawia nam się król pentakli. No z bykiem myślę, że spokojnie, jakby przy byku czujecie taką, um, taką stabilizację i to, że możecie na byka liczyć, że jest taką osobą, z którą, no może nie to, że jakoś o, porywające rozmowy, ale to jest ktoś, kto jak potrzebujecie pomocy, to po prostu poda Wam tę pomocną dłoń. E, I to jest naprawdę bardzo ważny rodzaj relacji w życiu, że mamy taką bezpieczną przystań. Mam wrażenie, że byk właśnie dla Was jest taką bezpieczną przystanią. Przechodzimy dalej, mamy bliźnięta. Z bliźniakami dużo komunikacji, dużo energii, może spotkań, właśnie może wyjazd nawet jakiś. Bliźniaki są takim znakiem, że oni... To jest chyba najczęstszy znak, który ma A D H D i po prostu cały czas coś się dzieje, cały czas coś i ta energia jest zaraźliwa. I wy myślę, że się zarazicie w lipcu właśnie, że o to ja może to, a może tamto, to, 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 to. Po prostu ogrom rzeczy do zrobienia, no i wy jesteście jak najbardziej za. Wy chcecie, wy chcecie po prostu spędzać czas z bliźniakami, bawiąc się fenomenalnie. Przechodzimy dalej i mamy raki. I tutaj z rakami pojawia nam się siódemka mieczy. Uważamy na raki, moje drogie wagi, bo z rakiem, no jest tutaj ta brzydka energia. Siódemka mieczy jest to energia kłamliwa, oszuk- oszukująca, kręcąca, właśnie obgadująca, więc te ploty mogą się pojawiać. Bardzo, bardzo dużo brzydkiej energii. Z tej energii ja bym się, ja bym się osobiście oczyściła. Jeżeli macie taką osobę, która właśnie jest pod znaku raka i gdzieś tam nie jest do końca szczera, wręcz jest um, taka, jaka? E, no, że ma dwie twarze, tak? Mm, fałszywa po prostu. To, to jak najdalej od tej osoby i ja na waszym miejscu bym się, um, bym się oczyściła, bo bardzo możliwe, że właśnie wam cały czas źle życzy i te złe fluidy wam wysyła. Dobra, przechodzimy dalej, przechodzimy do lwów i z lwami pojawia nam się Królowa Mieczy. Z lwami bardzo konkretnie się komunikujemy, z tym, że lew może, może powiedzieć kilka słów za dużo. Wy też uważajcie na to, co mówicie, no z racji tego, że Królowa Mieczy jest bardzo bezpośrednia i ona nie zawsze widzi. Ona nie zawsze widzi właśnie uczucia, ona nie zawsze dostrzega to, że kogoś może coś zaboleć, tylko po prostu mówi konkretnie jak jest. A brakuje tutaj trochę tej empatii. Mimo tego, że ja uwielbiam Królową Mieczy, bo lubię jej konkret i lubię to, że ona się w tańcu nie pierniczy, to, no to czasami mogłaby właśnie zejść z tonu i troszkę na spokojnie. Oczywiście ta energia może działać vice versa, bo jako że Wy jesteście wagą, to ta Królowa Mieczy bardziej z Wami koresponduje. Więc no Wy też zwracajcie uwagę na uczucia lwa. Po prostu zwracajmy uwagę na swoje uczucia wzajemnie.
Mamy pannę i panna to jest dwójka kielichów. No z panną tutaj sielankowo. Jeżeli to nie jest związek, to jest naprawdę bardzo taka ciepła przyjaźń. No, czuję tutaj właśnie energię miłości, bratnich dusz, tego, że chcecie spędzać razem czas, że czujecie się dobrze w swoim towarzystwie, że naprawdę czujecie się w swoim elemencie, będąc, e, będąc przy przy pannie. Jest to naprawdę taka ciepła relacja, e, współodczuwająca, współczująca, możecie po, przy podobne przeżycia mieć po prostu. Możliwe, że kiedyś jedno coś przeżywało, a później podobna historia dzieje się drugiemu i możecie się wymieniać. Jest tutaj właśnie dużo konwersacji, dużo takiego ciepła generalnie, więc to pięknie, pięknie wygląda. Dobrze, mamy waga, waga. I tu siódemka pentakli. No na wagę myślę, że w jakiś sposób musicie czekać. E, jako że wagi, no to są raczej znaki, które mm, no, podejmują decyzje powoli, e, potrafią się właśnie dużo, dużo ceregielić, no i myślę, że tego możecie doświadczyć właśnie z wagą, że a może tak, a może tak, a tu ja jeszcze bym spróbował coś tam, po prostu tutaj kwestionowanie każdego wyboru, zastanawianie się, no i wy, wy naprawdę podchodzicie do tego cierpliwie, bo wy wiecie, jak jest. Wy wiecie, jak jest, wiecie to z autopsji, bo czasami też macie takie momenty. Także wy naprawdę tak, tak w jakiś sposób no po prostu stoicie i czekacie, aż waga się zdecyduje. No. Dobra, lecimy dalej. Mieliśmy wagę, mamy skorpionsy. Uuu, tutaj radość, szczęście i w ogóle weselicho. E, bardzo możliwe, że właśnie może jakieś wesele właśnie Wam się szykuje, może macie partnera spod znaku skorpiona. E, jest tutaj po prostu karta szczęśliwej rodziny. Czujecie się fenomenalnie w swoim towarzystwie. Lipiec będzie takim momentem, gdzie no nie zdziwiłabym się, gdybyście, nie wiem, na jakąś wieś pojechali albo coś po prostu gdzieś wyjechali z rodziną, z, nie wiem, może z dziećmi akurat, w zależności od tego, no, jak, na jakim etapie relacji jesteście. E, ale nawet jeżeli jesteście przyjaciółmi, to właśnie w taki przyjacielski sposób, może jakiś wyjazd, może jakiś city break, może właśnie road trip, jakiś tam wyjazdówka czy cokolwiek. Jest tutaj właśnie taki moment, w którym cieszycie się swoim towarzystwem i jest Wam po prostu przyjemnie przy skorpionach. Mamy dalej strzelca i tutaj pojawia nam się umiarkowanie, jest to w ogóle karta strzelca, więc myślę, że tu strzelec bardziej będzie przejmował inicjatywę, tutaj bardzo dużo będzie zależało od strzelca, ale strzelec wprowadza w Was właśnie takie faktyczne uczucie umiarkowania, faktyczny balans. Wiecie czemu? No bo jak wiecie, sprawiedliwość, czyli Wasza karta, no jest to karta balansowa. Ale y, też to jest taki chichot losu, no bo wagi bardzo często są niezdecydowane, tak więc brakuje tego balansu. Natomiast strzelce, mimo tego, że są takim znakiem bardzo energetycznym, takim troszkę z A D H D też, mm, to, to te decyzje podejmują bardzo szybko i właśnie może to jest to, że właśnie to strzelec Was w jakiś sposób balansuje, moi drodzy. No, myślę, że strzelec Wam tu bardzo, bardzo dużo pomoże, ułatwi życia, może tak.
Następnie mamy, mamy koziołki i tu pojawia nam się ósemka mieczy. No koziorożec może być taki dla Was ograniczający, że Wy byście chcieli coś powiedzieć, on Wam przerywa, Wy byście chcieli się na jakiś temat wypowiedzieć, bo nie wiem, znacie się na tym, a koziorożec wrzuca swoje i jakby zabiera Wam pole. Mam wrażenie, że to jest takie zabrane pole do rozmowy, do kontaktu, taki duży monopol ze strony koziorożca. No i ja nie zachęcam Was do tego, żeby tam się rozpychać i próbować w jakiś sposób... Mm, w jakiś sposób, nie wiem, zawłaszczyć atencję koziorożca, bo nie o to w tym wszystkim chodzi, tylko po prostu nie czujecie się komfortowo, bo Wy chcielibyście się wypowiedzieć, a tutaj cały czas jest Wam pole do manewru zabierane. Mamy wodniki i z wodnikiem pojawia nam się śmierć. I wiecie co, ja tutaj mam raczej wrażenie, że to będzie raczej zakończenie relacji albo mm, umorzenie w jakiś sposób relacji. Czuję też ten moment właśnie przeprosin i tego, że no przepraszam, nie chciałam, żeby tak to zabrzmiało, ale Wy na razie dumnie stwierdzacie, że nie, ja muszę odpocząć od tej energii, muszę odpocząć od tej relacji. To jest ten moment, w którym potrzebuję oddechu. Mm, I możliwe, że po prostu za dużo czasu spędzaliście razem, bo ja uważam, że jest coś takiego jak za dużo czasu, jest coś takiego jak za mało czasu, ale za dużo też. I możliwe, że po prostu macie dość tej energii właśnie osoby spod znaku wodnika. No i ja czuję tutaj takie przeprosiny, że właśnie, nie wiem, powiedziałam kilka słów za dużo i, te, i tak dalej. Natomiast na razie Wy nie jesteście gotowi na zaakceptowanie czegoś takiego. I ostatnie połączenie, czyli połączenie z rybami. No tutaj pojawia nam się cesarzowa. Jest to bardzo, bardzo troskliwa energia. Ryby to jest taki znak, który Was po główce pogłaszcze, powie ok, wypłacz się, ok, opowiedz mi o tym, ja wysłucham, porozmawiajmy. No i właśnie jest dużo takiego, takiej matczynej, takiej troskliwej energii. I Wy to czujecie i Wy to jak najbardziej wykorzystujecie, no bo czujecie się komfortowo właśnie w takim towarzystwie, które pozwala Wam na, no właśnie na opowiedzenie o tym, co Wam leży na serduszku. Także macie druha właśnie w osobie spod znaku ryb. Tyle na dziś, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo. Było mi niezmiernie miło, że mogłam dla Was zrobić to czytanie. Pamiętajcie o serduszkach energii w komentarzach i widzimy się oczywiście w kolejnych. Do zobaczenia.